Zmierzając do Brill, napotkałam nieumarłego, który stał przy rozdrożu. Powiedział, że jeśli zamierzam dowieść swej wartości w oczach mrocznej pani Sylvanas, muszę się nauczyć, jak postępować. Na zachodzie znajduje się farma, na której szkarłatna krucjata patroluje okolice zwierzy. Mam im ukraść dynię i zanieść je do aptekarza w Brill. Dziwne trochę, ale poćwiczę skradanie się i będę miała podarek dla aptekarza, a może i uda się zabić paru ludzi z tej chorej sekty. Szkarłatnej krucjaty. Zaatakował mnie farmer z widłami, a potem jeszcze wojownik z tej przeklętej sekty. Tuż przed Brill zaczepił mnie kolejny nieumarły. Tak zwana plaga, czyli zombiaki, których nie udało się uratować, przeniknęła w głąb krainy i zaatakowała pola na zachód od Brill. Udam się tam i zniszczę wszystkie te gnijące trupy, jakie napotkam. Na dowód przyniosę ich szpony, a w zamian straż mnie wynagrodzi. Przyda się jakiś grosz. Oszczędzam też na jedzeniu, bo zamiast kupować w karczmie mogę pić krew ofiar. Kiedyś wydawałoby to się okropne, ale teraz jakoś mi to obojętne. Chyba umarła we mnie ta wrażliwość wraz z ostatnim wdechem. Nawet ponury klimat już mi nie przeszkadza. Powyrywałam im te szpony i idę dalej. Strażnik powiedział, że dobra robota. Szkoda, że tego nie widział. Przy jednym z zabitych był list. Został napisany przez jakiegoś Turmana, syna Gregora Agamanda. Zaadresowany jest do Yvette. Lecz wydaje się, że nigdy nie dotarł. Ciekawe. Chętnie się dowiem, o co chodzi. Szłam blisko jeziora i stwierdziłam, że wskoczę zmyć z siebie krew ofiar. Po drodze nazbierałam jeszcze ziół i spróbuję uwarzyć jakieś eliksiry, które przydadzą się w walce. Gdy przyniosłam to, co mnie prosił strażnik, powiedział, że straż zapamięta ma imię. Za zarobione pieniądze kupię puste fiolki na eliksiry i lepszą zbroję. Przy okazji skoczę tutaj do tutejszego aptekarza odnośnie zlecenia na dynię i uwarzę eliksiry lecznicze.
Gdy już mnie zobaczył, wcisnął mi kolejne zadanie, ale oczywiście nie pogardzę. Plaga atakuje z północy, a szkarłatna krucjata z ludzi z południa. Potrzebujemy broni, która wykorzysta nasz potencjał daru śmierci. Dzięki odrobinie pomysłowości prosta dynia może posłużyć celom mrocznej pani Sylvanas. Przebiegły aptekarz wytworzył truciznę, którą nafaszerował dynię. Schwytano szkarłatnego fanatyka, który jest przetrzymywany w piwnicy w karczmie w Breathe. Zaniosę więc tą dynię dla niego. He, he, he. Gostek był mega agresywny i wzywał światłość, żeby go uratowała, lecz gdy spojrzał, że mam dynię, to nagle powiedział, że jest bardzo głodny. Zeżarł ze smakiem zatrutą dynię, haha. Nagle zmienił się w gula i zaczął się miotać. A potem zmarł. Dobra, mi już wystarczy wrażeń. Wynajmę pokój i pomedytuję.